Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku tak długo wyczekiwanej Wsi u Babci. Ej, słuchajcie, dlatego tak długo nie było odcinków, bo my z wnuczkiem czekaliśmy na jakiś genialny pomysł na biznes. I wpadliśmy na pomysł na biznes. A dlaczego wpadliśmy na pomysł na biznes? Bo zabrakło nam e, siana, trawy i e, siano kiszonki. No i słuchajcie, my mamy tylko jedną łąkę, jak dobrze wiecie, ale na razie troszkę mamy pieniędzy, mamy znowu dwadzieścia dwa tysiące dwieście złotych, także jest to budżet, y, którym można już coś poświrować. No i wpadliśmy na pomysł, że gdyby udało się kupić drugą kosiarkę, no bo mamy ciągniki i tak na dwa zestawy kosić, no to kurczę, można by było coś poświrować, bo co prawda przetrząsacz mamy jeden i to niewielki, ale wiecie, z przetrząsaczem to się szybko chodzi, więc nawet jeden by dał radę i w tym czasie druga osoba by grabiła. Czekajcie sekundkę. Halo?
Halo, dzień dobry, to jest pani z komisariatu policji, proszę pani. E, jest to pani winna sto tysięcy złotych. Musi pani nam w tym momencie te pieniądze przelać, proszę pani, bo ma pani nieopłacony mandat z roku dwa tysiące drugiego. Ch- ch- Prowizja już urosła, proszę pani, oprocentowanie i, i musi pani właśnie sto pięćdziesiąt tysięcy w tym momencie nam przelać na nasze konto bankowe.
A pocałuj mnie w dupę!
Inaczej spra- inaczej sprawa trafi, trafi do, do sądu i pani pójdzie do, do więzienia.
A pocałuj mnie w dupę, ja się na wnuczka i nam zrobić. Do widzenia!
Dobra, dzwonię do komisariatu, nie do, do sądu.
Do widzenia! O, sióstki cholerne. Yy, dobra, wracając do tematu. Ten, roz, roz, ten przetrząsacz da radę, bo on z nim można szybko chodzić. W tym czasie druga osoba będzie zgrabiać. Belarkę mamy nowiusieńko, słuchajcie, z, można powiedzieć, z salonu Sipma, więc też na luziku. I znalazłam fajne ogłoszenie dzierżawy. Chłop tam chyba kończy gospodarkę, bo to już jakiś starszy ziomuś. No i wtedy można było wziąć tą dzierżawę. Ale najpierw jedziemy obejrzeć kosiarę. Znalazłam fajną kosiareczkę wystawiona za, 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 za sześć tysięcy chyba. Także dobra oferta. Będzie można jej luknąć. Yy, no i jakby się udało kupić kosiarę, od razu bierzemy tą dzierżawę, bo to jest dzierżawa na takie, wiecie, troszkę większe pole, także jeżeli by się dało, dało radę kupić tą kosiarkę w takiej fajnej cenie i tą dzierżawę ogarnąć, no to można trzepać biznes. Co te belki, które nam by były potrzebne, to by zostały u nas? Czekaj, to chyba tutaj po sąsiedzku. E, a, a resztę można było, wiecie, sprzedawać na jakimś targowisku czy coś przy takiej dużej łące, to no. No, to chyba tutaj po sąsiedzku tak ładnie.
Dobra, i koń, i koń zbija wieżę. O nie, o nie, szach.
Dobra, dobra, ja ci dam szach, ja, ja ci dam szach, patrz teraz, y ty. Ale ty debil jesteś, ty.
Pa...
Szachmat, wygrałem. <laughs>
Proszę pana, co pan sam ze sobą w szachy gra?
O, witam. No, no bo, no bo ja nie mam z kim, no więc no, no sam ze sobą to pykam czasami takie. Bo powiem, powiem pani szczerze, że ja to kiedyś, kurczę, w szachach to ja puchary zdobywałem.
A, ale sam ze sobą?
Nie, no ja byłem mistrzem Łodygowa w szachach kiedyś.
A.
No i na starość tak zostało, że sa, sam ze sobą w szachy gram i bagietkę jem.
Nie. Proszę pana.
A co panią to sprowadza? Może pani ze mną w szachy zagrać? Usiądzie pani.
Nie. Proszę pana, powiem panu szczerze, mnie bardziej to sprowadza ta kosiarka, co tu stoi, nie?
Usiądzie. A?
Bo na ogłoszeniu była.
A myślałem, że to pani do mnie przyjechała, ja taki jeszcze żwawy, to wie pani.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Ja bardziej po to kosiareczkę.
No. No powiem pani, że lux maszyna, tylko ja już nie gospodarzuję tu zbytnio.
Trochę podrapana, proszę pana.
No bo no to jak trawę kosiła, ka kamiutki gdzieś tam były, no to... No to wie pani, jak to wygląda wszystko, nie?
A proszę pana!
No.
A te ogłoszenie tej łąki to nie od pana?
No jak? Poczekaj pan. No też mam wysta- dwie.
Ta, ale tak, taki lasek tam obok jest i z drugiej strony taka łąka. Tutaj zara tam za mną, za moją posesją.
No, no, tak. No. No, no, tak, tak, tak.
Kurde, poczekaj pan.
Moja, moja. No.
No, z pana, tak?
No moja, moja. Jeszcze jak najbardziej.
To zaraz podjadzie, może zobaczę. Tylko najpierw z tą kosiarką bym tu się dogadali. A proszę pana, ja bym mogła zobaczyć, czy ona chodzi?
No. Podpina pani. O, jaki Władek! O, mamma mia, jaki, jaki cudo, o ja, o ja.
Co, podoba się dla pana?
Uj, a kto pani sama robiła takiego tutaj Władka?
Znaczy, no mechanik mi pomagał, wie pan?
I, i stół, o, podnosił, o mama, mama, jajku, de.
I on był tak, proszę pana, powiem panu szczerze, od podstaw robiony, od gruzów, jak to mówią.
No. A ile to kosztowało taki Władek?
Oj, szczerze, teraz, teraz panu nie powiem, bo sama nie jestem pewna, wie pan?
Też to nie tanie rzeczy na pewno. Dobra. Już podpiąłem, podpiąłem.
Podepnij pan tu, dobra. Ja zobaczę, jak to chodzi.
No rozkłada pani, rozkłada powolutku, o.
A jak to się rozkłada ręcznie?
Czeka pani. Czeka pani.
Aha.
No. I ona się rozkłada.
A, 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 a jak? Jak to się robi?
No tu trzeba odhaczyć tego wichajstra tylko, nie?
Aha, aha. No i dobra. I włącz pan.
Tępe noże.
Jak to tempę?
Tępe.
Jakie tempę? To... No to czeka pani, no to pani bierze, ile pani... Chce pani przetestować?
No.
To jedzie tam pani na moją łąkę.
No dobra. A pan co?
Ja zaraz tam dojadę.
Pan przyjdziesz czy jak?
Ja przyjadę za chwilę.
Dobra, tylko ja to podnos- podniosę.
Ja samochód z garażu wciągam i jedziemy.
Dobra. I, i podjedź pan nam na łąkę to... A dobra, a za tą yy, kosiarkę jakby ona działała, to ile się dogadamy?
No to pogadamy tam na łące.
Dobra, jak, jak pan się nie martwi, ja panu nie ukradnę, ja tu po sąsiedzku, to wie pan.
Dobra, dobra.
Ja swojego nie okradnę, jak to mówią, no. Kurde widzowie, no ta kosiarka nie wygląda najgorzej, nie? Jak sobie tak na nią spojrzeć, to tragedii nie ma. No i ona jest troszkę szersza nawet niż ta, co my mamy, nie? Ciekawe, czy ona tutaj przy Władimircu będzie dobrze chodziła. Się tak zastanawiam. Eee, ale zobaczymy wszystko, zobaczymy jaką tu cenę mi zaoferuje i w ogóle. Eee, I może się byśmy dogadali. Na ta łąka, tam jest kurde spory kawałek, zobaczymy ile on tam będzie chciał za tą dzierżawę, nie? Ale widać, że chłopcio w miarę taki w porządku. Może nawet lekko można byłoby rzec, że lekko odklejony, no chłop sam ze sobą w szachy gra, także raczej zdrowy w stu procentach nie jest, prawda? No dobra, tylko ja nie wiem jak się na tą łąkę jedzie. Nie mam pojęcia. Czekaj, to ja do niego zadzwonię. Halo, panie?
Halo, halo.
A to pana łąka...
Ja tu już czekam.
Aha, a jak ja mam pojechać, jak ja jestem u siebie za stodołą?
To poczeka pani, ja tu wyjdę na główniejszą drogę. Zaraz może pani gdzieś tu wyczaję.
Dobra, no to czekam.
Czeka pani, czeka tu na łączach.
Gdzie...
Zawróć, zawróci.
Wrócić?
Nawróci pani, no.
Powiem panu, nigdy na tą pana łąkę nie jeździłam, widziałam tylko tyle, co na ogłoszeniach.
Widzi pani mnie?
O, widzę, widzę, no.
I tutaj, tutaj.
Kurde, ale tam to bogate gospodarze mieszkają, co? Tyle belek mają, takie stosy.
Ja tam to, o, się nakradli tyle, to co pani myśli? Za P R L-u się nakradli.
No tam nie wiem.
Skurczybyki, no.
Czego się nakradli?
Za P R L-u.
A za P R L-u.
Ja.
No może i tak, no nie wiem.
Się nakradli, skur... Nie będę mówił jak. I tutaj, dobra.
To już tam pan nie gadaj.
Dobra, się rozłączymy. Bo to też drogie tutaj na minuty połączenia.
Dobra. Proszę pana, na minuty połączeń to już nie ma od piętnastu lat.
Tutaj, tutaj. Paniuczka.
Tak, panie, tylko ja patrzę, jak tą kosiarkę się rozkłada w razie czego, wie pan? Dobra, już wiem.
Już. Wjeżdża pani, ja tu rozłożę.
Już mi się rozkłada, tylko proszę pana, ja wpa- wpadłam w krzaki.
A gdzie pani tu wlazł? No.
Ale pan ma pasata pięknego.
A, dziękuję. Prosto z salonu.
Dobra, ja zobaczę, jak to... Jak...
Opuści. Odpali. I poszli.
No rzeczywiście, no.
I Jośka.
No chodzi, proszę pana.
Co, tępe?
Tylko wie pan, na moim Władimircu to trochę za, za ciężko dla tego Władimirca, nie?
A tam za ciężko, za ciężko.
Trochę za ciężko, proszę pana.
Ona nie pyta. Ona idzie, ona nie pyta.
Bym musiała się upewnić, jak będzie przy moim Ursusie chodziła, nie?
No to może pani wymienić ciągnik.
Nie, ale ja myślę, że będzie chodziła, proszę pana. Dobra. Nie będziemy tu testowali. Powiem...
Po łące też się można przejść, może pani zobaczyć.
Tak, właśnie ja bym chciała tą łąkę zobaczyć.
To zapraszam.
No i powie mi pan, ee, to jaka taka ostateczna cena za tą kosiareczkę?
No trzy tysiące, no chciałbym za nią trzy, trzy tysiące, powiem pani szczerze, nie?
Ale za, za kosiarkę!
Yy, sześć tysięcy, ja tu się łączę.
A.
Ja tu już na łąkę się napaliłem, sześć tysięcy za kosiarkę.
Ale taka ostateczna cena, do, do, do ilu by pan zszedł?
Do pięciu i pół, no.
Dobra, to pięć i pół to już się nie będę nawet z panem targowała.
O, o, o.
Pie, pięć i pół może być.
No to poproszę.
Ale to poczeka pan, to od razu ja bym panu ten, łąkę, bo już tu panu nadkosiłam nawet kawałek jej. To ile taka łąka, no bo no łąka jest duża, tak?
No to dzierżawa trzy, trzy tysiące, no trzy tysiące rocznie. Bo ja tu już nie gospodarzę, ja tu już nie, nie te lata mam, co, co, co trzeba mieć do gospodarzenia, nie?
Dzierżawka, no. A proszę pana, jak a decydował, będzie się pan decydował na jakąś sprzedaż tej łąki za jakiś czas czy coś?
Uj, bym musiał podumać. Bym musiał podumać, wie pani.
Dobra, tylko panie, obiecaj mi pan, że jakbyś pan w razie ją sprzedawał, to pan nie sprzedasz byle hamoju, tylko do mnie się pan zgłosisz.
No. No. No dobra, dobra, coś tu i tak dzierżawa będzie, to na spokojnie, to jest to przecież żaden problem, nie?
No, tylko żeby my ze sobą w zgodzie żyły, proszę pana.
No tak pani tu nie będzie popywiny robić, za przeproszeniem, na tej łące, no to będzie elegancko, no.
No. Dobra, proszę pana. Powie mi pan tak, czy ta łąka jest nawieziona?
Nawieziona, nawieziona.
Nawozem czy gównem?
Gnojowicą.
Perfekcja. Perfekcja, proszę pana, ja też stosuję nawóz gnojowiczy.
Bo ja to się nie, ja się nie, ja się nie bawię w jakieś nawozy, powiem pani szczerze, wie pani.
Proszę pana, powiem panu radykalnie. Podoba mi się to. Podoba mi się, panie, pan też mi się podobasz.
Bo, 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 bo to na jakąś randkę.
No, broń Boże, nie w tym kontekście.
A, ej.
Dobra, panie, słowo radykalne. Ile panu dać?
Dobra, za wszystko osiem.
Osiem i będziemy, będziemy z, elegancko.
Proszę pana, piona, sztama, proszę pana.
Już te pięćset po, po, już te pięćset tam, to poteguję, nie? To da pani osiem tysięcy.
Piona.
Piąteczka.
Dobra, jest perfekcja. Eee, osiem, tak?
Tak, tak.
O, to pan trochę zbiłeś ceny. Dobra, to proszę bardzo.
No, pięć stówek. Dziękuję.
No i...
Oby służyło.
I teraz się kręci.
O, jeszcze raz tylko trawkę ucyję. Moja traweczka, moja. Mm. Powiem pani, że ja dbałem o nią czterdzieści lat, nie? To tak szkoda głupia mi się będę płakać się.
No ja wierzę panu. Pan nie płacze.
Tak,
Jak pan chce, to zawsze może pan do mnie przyjść mi pomóc na gospodarce czy coś.
no naprawdę, nie, no już nie te lata.
Spokojnie.
Ja to już się nie biorę za takie.
Jak coś to... Jak coś to spokojnie. Dobra, panie, bo ja nie mam czasu, ja jadę po wnuczka i ruszamy w tą łąkę.
Dobra, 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 dobra.
Proszę pana, ja powiem panu e, szczerze, wlatujemy w tą łąkę jak dzikie świnie. Dobra?
Mam nadzieję. Do widzenia.
Dobra, do, do widzenia, proszę pana. No i widzowie, osiem tysięcy mniej, co prawda, ale powiem wam tak, wlatujemy w tym momencie z Dziejusiem w tą łąkę jak dzik w kukurydzę. I nie ma pierdzielenia. My po prostu, wiecie, wjeżdżamy, wchodzimy, jest o ośka tak zwana, no. Jest decyt. Eee, powiem wam jeszcze jedno. Eee, osiem tysięcy, dużo, niedużo. Za kosiarkę pięć, za dzierżawę trzy. Możecie powiedzieć, o Janino, okej. Ale widzowie, wy mi w tym pomagacie, bo każda łapeczka w górze to jest dziesięć złotych, subskrypcja to pięćdziesiąt i komentarz to pięć złotych, a komentarzami można spamić, mało tego. Także wiecie, to też jest wasza pomoc. Eee, I ja wam powiem tak, jadę teraz po Dzieju, do Dziejusia, eee, do Dziejusia się zapytam, czy on po prostu, powiem tak, Dziejusiu, czy ruszamy jak dzikie knury? I on od razu będzie wiedział, o co chodzi. On jest do roboty chętny, proszę was. Więc dla niego to nigdy nie jest problem. Tylko musimy te ciągniki przeczepić, bo Władimir, dla, dla, dla Władimirsa jest...
O, już babcia wróciła, cześć!
Cześć, cześć Dziejusiu, zobacz co mam.
A co babcia? O, i mam nadzieję, że my za chwilę będziemy tu kosić.
Nowy sprzęcior. Dziejuś, i ja mam, ja mam... Ja mam do ciebie takie pytanie. Zobaczymy, czy ty, z widzami zobaczymy, czy ty będziesz wiedział, o co chodzi.
No?
Słuchaj.
No?
Dziejuś, czy my ruszamy w tym momencie, ale stój, a nie latasz jak ta wsza na jajkach.
Słucham. No?
Ruszamy jak dzikie knury w tym momencie?
Ruszamy, ruszamy, będziemy kosić, tak, tak, tak.
No właśnie. Dobra, Dziejuś, e, ja mam propozycję taką, żebyś ty może do czterdziestki wziął tą...
No. Aż do sześćdziesiątki.
Nie, ja do sześćdziesiątki wezmę tą nową kosiarkę, bo ona kurde przy Władimircu to ciężko ma Władimirec, co nie?
Dobra. Dobra.
Więc ja sobie ją przepnę i ją wezmę do sześćdziesiątki, zobaczymy jak sześćdziesiątka będzie przy niej chodzić.
Dobra.
Szczerze mówiąc, to tak trochę w ciemno wzięłam, nie?
Dlaczego?
No bo powiem ci, Władimirec dwa na godzinę szedł, tylko.
U, u, bieda. Dobra, babcia, ja podpinam.
Ej, ale to chyba dlatego, że ja ten pomad miałam, ale nie, to nie dlatego.
Yy, może ciężko po prostu miał.
Ciężko miał, serio miał ciężko.
Czekaj, babcia, ja tu podepnę i zaraz babcię wypuszczam.
To ci pomogę, czekaj.
No. Dobra.
Dobra, masz. I leć, a ja biorę sześćdziesiąteczkę.
Dobra. A, a to gdzie, co, gdzie będziemy kosić?
I pomożesz...
Przecież tu mamy skoszone. Babcia mnie w konia zrobiła.
A, nie gadałam ci, no poza kosiarką wzięłam też dzierżawę.
Gdzie? W którym miejscu?
Tę tą dużą łąkę taką, co oglądaliśmy, pamiętasz?
Tam. Uuu, uuu, babcia to jest Sigma.
Okazało się, że ten chłop... Okazało się, chłop, słuchaj, że ten chłop, on już, on jest tu po sąsiedzku z nami. Że on już nie gospodarzy, no, on w szachy gra sam ze sobą.
No, serio? Aha, to może byśmy poszli z nim w szachy pograć którego razu.
Proponował, ale ja wolę nie.
Dlaczego?
Bo ja mu się chyba spodobałam.
No, no to... A komu się babcia nie podoba? Od tego zacznijmy, jak babcia to taka rakieta, petarda taka.
A, no to wiesz. No wiesz, jak to mówią, no.
No, babcia to niezła sztuka, nie ma co, nie ma co gadać.
No jeszcze nie gadaj, że już się tobie podobam, toż ty mój wnuczek.
Nie, nie no, to mówię, nie w tym sensie babcia, to mówię ogólnie.
A,
Dla swoich rówieśników, bo ja to tam nie gustuję w takich, wie babcia, no.
w jakich?
No, w, w starszych ode mnie po prostu, tak?
A, że ja, ale tobie lata dziejuś, ta kosiarka, to mi się zaraz urwie dyszel, słuchaj, kochanieńki.
No. Nie urwie, nie urwie, tu wyboje są.
Oby tylko ci dyszel nie odpadł.
A opony napompowane pod sam kurek. To wie babcia, no.
Bo tak, tak to byłby, jakby ci się dyszel rwał.
No bo tam wyboje były.
No były, były. Dobra, ja już tu powoli zwalniam ten cyngiel.
A jak to na dwa zestawy się robi?
Eee, będziesz jechał za mną, dobra?
No dobra.
No dawaj.
Luksio.
Tylko ta kosiareczka się dość wolno rozkłada, więc tu trzeba poczekać chwilkę.
Ale to nie ma co szybko się rozkładać, babcia, to właśnie wolno to po, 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 po dobrze.
Ale widziałeś? Ona jest przerabiana. Popatrz, nie jest ręczna, tylko tu jest e, dorobiona hydraulika, popatrz.
No.
Co prawda w takiej wątpliwej jakości ta hydraulika, ale jest.
Ła, elegancko. Dobra, ale jest. I co, idzie?
Ty, idzie.
O.
Ej, idzie, to nie najgorzej, no osiem na godzinę.
I mam pos po, poskoszony mam jechać?
Tak, po skoszonym, no.
Po skoszonym normalnie popylasz.
Dobra.
A ile ta twoja jedzie na godzinę?
O czternaście.
Uuu, to lipa. Moja wolniej.
czternaście, ale to babcia to lepiej zbiera. Wtedy lepiej zbiera.
Znaczy, ta moja szersza jest po prostu, wiesz?
No, też racja. U mnie to jest wąziutka. U, u babci trzy przyjazdy, to u, znaczy u mnie jeden przejazd, nie. Babci jeden przejazd, jak moje trzy, o. W ten sposób.
Oj, czekaj, czekaj, bo kurde, wyłączyła.
Oj. Na spokojnie, na spokojnie. To teraz tu do czterdziestki trzeba lepszą kosiarę by za, za, ogarnąć byłoby trzeba.
Ale wiesz, ale ja, ja się zastanawiałam, może jakiegoś Samasza, czy Pottingera.
No.
Ale wiesz, to droższy interes, tylko chodzi o to, że strach, że te ciągniki nie pociągną.
No, no, no. No tak, no.
Wiesz, o co chodzi?
A co mają nie pociągnąć? Ile babcia jedzie?
Siedem, osiem. Siedem, osiem i sześć, różnie.
Dobra.
Dlatego ci mówię, może ciężko być, żeby...
Dobra, tempomat. No sześć.
Żeby te ciągniki pociągnęły, nie?
Nie, elegancko, dobrze idzie.
To wiesz, co zrobimy? Weź ty teraz polecisz w prawo, tak jak ja jadę, co nie?
No. No. No.
Że normalnie po trawie jakby, żeby jeden przejazd zostawić. A ja polecę tutaj do tyłu i dokoszę to.
Mm. Czyli ja już le, le dobra, okej.
Ja dojeżdżam do końca, a ty leć w prawo, tak jak ja teraz jadę.
A, a babcia w lewo.
A ja zawrócę, teraz będę jechała w drugą stronę, po skoszonym.
No dobra, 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 wiem o co chodzi.
No i kręć w prawo i jedź tak jakby po trawie. Nie pomiędzy, tylko po trawie.
Dobra. Dobra, dobra. I co, wokół pola?
O, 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 coś takiego. Tak, i zostawiaj taką, wiesz, na, na szerokość ciągnika po prostu jedź, żebyś nie jechał pomiędzy, tylko no.
Dobra. Dobra.
I ja to później dokoszę, spokojnie, bo ja mam szeroką kosiarę.
Dobra, dobra, dobra.
Bo ja nie chcę ciebie spowalniać po prostu, żebyś ty sobie jechał szybciej.
Dobra, dobra, spoko.
O, bo tak jak ja tu z górki, to ja pędzę dwanaście na godzinę, normalnie, na luziku.
No.
Ale pod górę to wiesz, ciężej ma, nie?
No to ja lecę, to już ogień, but ogień.
Ta, ty już pełna para.
Nie? U, tu babcia tu krzywo jest strasznie. Tu trzeba uważać.
Ty, tutaj, ale tu jeszcze jak ja właśnie byłam, jak e, gadałam tu z chłopem o dzierżawę, to tu ja zwróciłam uwagę, no kurde, w jednym miejscu to jest taka góra, nie wiem gdzie...
No. To tu jest krzywo, krzywo tam jest strasznie, że teraz ja przejeżdżam, trzeba uważać, żeby nie, nie połamać, bo to jak się połamie, to będzie decyzja.
No... Można połamać, będziesz, jak coś, to musisz po podnosić trochę, żeby wiesz, nie na maksa opuszczone.
Wiem, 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 babcia, ja wiem, ja wiem.
Jeszcze ta twoja kosiarka, to ona jest na takich ślizgach, nie? To tam jeszcze luz, ale ta moja jak zębami walnie, tak już koniec.
No. To już popij wodą, to już trzeba na nową.
No, nie, trzeba uważać, poważnie.
Ale idzie babcia, ale on idzie, czternaście na godzinę.
Że, żebyśmy biedy nie narobili gdzie już, wiesz?
Ja to ogień, ogień, rura. Zobaczy babcia, jak elegancko. Tu krza, krzasio, krza, krzasiorów tu dużo.
Elegancko, kurde, blade.
Ty, ale powiem ci, nie, nie spodziewałem się, że ta kosiarka będzie taka wymagająca, ci powiem, jeśli chodzi o moc.
Wieczoru. No, to widzi babcia, nie? To nie wygląda na taką, a, a jednak.
No, ale... Nie wygląda, ale jednak, kurde, piłuje mocowo, mocowo piłuje. O, zobaczcie, widzowie, o tej górce mówię, widzicie, jaka tu jest górka?
No.
Ej!
Ja nie wiem. Co?
Paliwo mi się skończyło w sześćdziesiątce.
<laughs> I co teraz?
No lipa, trzeba będzie zatankować. Ale zobacz, o tej górce tutaj mówiłam ci. Widzisz?
To babcia.
Patrz.
Tutaj. Zapraszam babcię tu.
Gdzie jesteś?
Tu. Tu.
Przy, przyciągnik, a tam, no.
Gdzie to było? O, o tu oj. Tu są takie, zobacz babcia.
A, co? O, wyboje, no.
No, straszne są wyboje.
Kurde blade.
Czeka babcia, ja mam czterdzieści ten kanister, to ja doleję do sześćdziesiątki może, co?
No to weź, dolej, no. Dolej i ruszamy z robotą, bo to, słuchaj, nie, nie ma co stojać, nie?
Dobra. Uuu. Uuu, nie mogę.
Nie możesz? Pewnie korek mocno zakręcony.
Nie mogę, nie ten kurek. Ta, strasznie.
No i dobra, wiesz co, to ja pójdę po ten, pójdę po benzynę na podwórze.
No dobra.
No i dobra. Widzowie, a ja się z wami widzę już w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Papatki!